Zawsze moi rodzice mówili, pokazywali mi dokument, który mam, że to jest droga konieczna i tam jest przywilej do przejścia i przejazdu. No i teraz co ja mam zrobić?
My nie negujemy, że to jest nasze, to jest jego. Ale jeśli my ponad 150 lat korzystamy z tego prawa, więc jest takie pojęcie zasiedzenia.
Ta droga istnieje od 1858 roku, czyli prawie 160 lat. Najstarsi mieszkańcy, moja babcia tędy chodziła, rodzice chodzili, tu pani, wszyscy tędy chodzili. I było możliwe, gmina to utrzymywała, powtarzam.
Jeszcze pamiętam pradziadka obecnej właścicielki, pana Jasiczka Jana, który mówił mojej mamie, tak ja jeszcze byłem takim dzieciakiem, prawda? Ty, Anna, ty masz prawo tutaj chodzić, bo ty to masz w księdze wieczystej napisane, prawo do tej drogi.
Ulica Jana Karłowicza to 350-metrowa droga położona między ulicami Staromiejską i Zbożową. Przez dziesiątki lat mieszkańcy kilkunastu domów korzystali z dojazdu do własnych posesji głównie z ulicy Staromiejskiej, gdyż tak po prostu było najkrócej. Sytuacja zmieniła się kilka lat temu, gdy właścicielka prywatnej posesji, przez którą przebiega droga, postawiła płot dzielący ulicę Karłowicza na dwie części.
W 2007 poprzednia właścicielka zamknęła pierwszy raz bramę. Po różnych tam perypetiach, wyrokach sądowych, brama została otworzona, ściągnięte skrzydła. Mimo że mieliśmy prawo usunąć jej tą bramę, nie zrobiliśmy tego, no bo był przejazd, przejście. Po raz kolejny jej córka w listopadzie 2014 roku po raz kolejny wzięła, powiesiła skrzydła, znowu zamknęła drogę. Wprawdzie furtka jest otwarta do przechodu, ale nigdy nie wiadomo, kiedy będzie zamknięta.
Trudności są następujące, trzeba chodzić do piekarni naokoło. Dziecko jest niepełnosprawne, które dojeżdża do szkoły, musi go dowozić samochód, który jest wynajęty w tej chwili z urzędu gminy.
Sprawa ulicy Karłowicza kilkukrotnie gościła na wokandzie sądowej. W 2008 roku Sąd Rejonowy w Pszczynie wydał wyrok, który przywrócił mieszkańcom służebność przejazdu i przechodu. Nowa właścicielka działki, przez którą przebiega sporny fragment drogi, nie chciała rozmawiać z nami w obecności kamery. Uszanowaliśmy tę decyzję i dwukrotnie spotkaliśmy się w jej domu. Właścicielka działki twierdzi, że mogła postawić bramę, gdyż końcem 2013 roku w Sądzie Najwyższym zakończyło się postępowanie uchylające wniosek mieszkańców ulicy Karłowicza o zasiedzenie gruntu, na którym przebiega droga.
Z jakiego powodu nie dostaliśmy, to też jest dziwna sprawa, no ale nie dostaliśmy tego zasiedzenia. Natomiast mamy wyrok sądowy, który przywraca nam utracone posiadanie tak zwane, czyli mamy prawo przejścia i przejazdu. Mamy dalej ten wyrok, postanowienie sądowe, które umożliwia nam rozwalenie tej bramy.
Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego zainteresował się bramą, która przedzieliła ulicę Karłowicza na dwie części.
W związku z tym, że brama ta została ustawiona bez wymaganego zgłoszenia, jak również z uwagi na fakt, że jest to niezgodne z zapisami miejscowego planu, wydany zostaje nakaz rozbiórki, z tym, że jest w tej sprawie mały niuans, a mianowicie fakt, że brama ta stoi zarówno na działce, która jest własnością tej osoby, która ją stawiała, stoi również na działce, która jest własnością gminy Pszczyna. W związku z tym gmina Pszczyna będzie na pewno stroną w tym postępowaniu naszym. Czekamy w tym momencie na ostatnią odpowiedź burmistrza Pszczyny, który ma nam odpowiedzieć, jaki jest charakter tej drogi, tej ulicy Karłowicza. Po uzyskaniu odpowiedzi na to nasze pytanie zostanie wydany właśnie nakaz rozbiórki.
To jest spór, gdzie Urząd Miasta nie jest stroną, prawdę powiedziawszy, ale spór pomiędzy właścicielami gruntu, po którym kiedyś wytyczono i przebiegała droga, a mieszkańcami, którzy z tej drogi korzystali. Dzisiaj sytuacja jest bardzo skomplikowana, ponieważ posiadamy dokumenty zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. Sprawa była oparta o wokandę sądową kilkakrotnie i trudno mi dzisiaj zabierać czy stawiać stanowisko jednoznaczne, po czyjej stronie leży racja.
Mimo wszystko gmina w tej sprawie będzie musiała zająć konkretne stanowisko, bowiem jeszcze w tym roku zostanie uchwalony nowy plan zagospodarowania przestrzennego. To właśnie od tego dokumentu będzie zależało, czy droga zostanie ujęta w całości, czy w dwóch częściach.
Nie można mówić, że to nie jest sprawa urzędu. Jeżeli całe życie drogę utrzymywał urząd, to też się powinien czuć jakoś w pewnym sensie gospodarzem tej drogi.
Mamy nadzieję, cały czas liczymy na pana burmistrza, że jakoś to pozytywnie będzie załatwione. Dla nas oczywiście. Nie wiem, mnie tam nie interesuje, czy tam dostaną odszkodowanie, czy cokolwiek. Tak, żeby to było dla nich korzystne i dla nas korzystne. Tak, żeby ta droga tutaj była dalej.
Każdy ma swoje racje. Prawda jest pośrodku. Ale my musimy do tej prawdy dotrzeć w miarę spokojnie i rzeczowo. Nie można zamknąć drogi i koniec.
Do rozwiązania sporu mieszkańców ulicy Karłowicza jeszcze daleka droga. Każda ze stron ma swoje argumenty, wiedzę merytoryczną, ale i duże poczucie nieustępliwości. Ten ostatni element nie pozwala na rychłe rozwiązanie tej sprawy.